Witam Was serdecznie. Nazywam się Siwicka Paulina. Od dłuższego czasu współpracuję z firmą Everyday Minerals w Polsce w charakterze wizażysty i bardzo chciałabym Wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o pędzlach, które mają w swojej ofercie, bo myślę, że warto jest o nich trochę powiedzieć, bo są naprawdę fantastyczne. Postanowiłam podzielić swoją prezentację na kilka etapów, w zależności od zastosowania pędzli. Będziemy mówiły o pędzlach do nakładania podkładów, pudrów, róży, następnie cieni do powiek oraz korektorów. Wspomnę jeszcze wcześniej troszeczkę o pędzelkach. Tutaj przedstawię Wam przykładowy pędzel, o którym będę mówiła troszeczkę później. Są to pędzle, które są, tak jak wszystkie kosmetyki Everyday Minerals, cruelty free, czyli nigdy nie były testowane na zwierzętach. To jest bardzo ważne. Rączka zrobiona jest z drewna bambusowego, jest bardzo profesjonalnie wykonana. Są bardzo lekkie. Natomiast włosie, które widzimy, jest wykonane z włosia syntetycznego. Nie jest naturalne, co proszę pamiętać, nic mu nie ujmuje. Są bardzo miękkie w dotyku, niesamowicie miękkie. Zawsze jak kogoś maluję nimi, wszyscy wow, <laughs> jakie mięciutkie, więc naprawdę różnica jest fenomenalna. Więc o nich będę również mówiła. No i zapraszam. Mam nadzieję, że moje wskazówki będą pomocne i czegoś się nauczycie nowego. Zapraszam. Witam Was ponownie. Zaczniemy sobie od pędzli, które będziemy używały do aplikacji podkładów, jak i również pudrów na całą twarz. Zacznę od takiego pędzelka dosyć długiego z całkowicie płaskim włosiem. Nazywa się on Foundation Brush. Fenomenalnie spisuje się do aplikacji rozświetlacza. Ja to nazywam podkładem rozświetlającym, szczególnie w okolicach, w strefie tak zwanej T, czyli tutaj, tutaj i na czole, przez co nasza buzia wygląda świeżo przez cały dzień, nawet po kilku godzinach. Jest on całkowicie, proszę zobaczyć, płaski. Nie jest sztywny, jest również bardzo, bardzo delikatny w dotyku, również na skórze, przez co można fajne rzeczy naprawdę tworzyć. Następnie mamy tak, pędzelek Long Handle Kabuki. Jest to pędzel w zasadzie dosyć małych rozmiarów, ale jest przez to bardzo, bardzo poręczny.
Jest on do nakładania przede wszystkim podkładów. Oczywiście mówimy o podkładach Everyday Minerals, o podkładach mineralnych, czyli sypkich. Fenomenalnie wciera się łączy się w zasadzie w całą twarz. Pamiętamy, że kosmetyki mineralne zawsze nakładamy ruchem okrężnym na całą twarz, przez co nie tworzą się nam żadne smugi. Wszystko, każdy wyprysk, wszystko jest dokładnie przykryte. Mamy kolejny pędzelek, jest to pędzelek Flat Top Brush. Osobiście jest to mój ulubiony pędzelek, jeżeli chodzi o nakładanie podkładu. Różni się on troszeczkę od tego, o którym przed chwilą mówiłam, tym, że jest płaski. Jest płaski i ma troszeczkę krótsze włosie, ale idealnie dostosowuje się do kształtu twarzy. To jest wielki tego plus. Proszę zobaczyć. Ja go kocham, uwielbiam, ten jest fenomenalny. Następnie mamy taki dosyć dziwny w kształcie pędzel Eat a Hake Brush. I stosuję go osobiście do nakładania różnego rodzaju pudrów. Pudrów jako finish naszego całego make-upu. Również nakładamy go na całości, delikatnie, delikatnie wcierając. Więc takie mamy właśnie fajne pędzelki. Proszę, ja pokażę je wszystkie. Na chwilę obecną w sklepie są fajne promocje, na których możecie kupić zestaw pędzelków po specjalnej cenie, więc wejdźcie, zobaczcie, bo naprawdę warto. Są warte swojej ceny i starczają nam naprawdę bardzo długo. Dobrze, teraz sobie omówimy pędzelki, które są przeznaczone do aplikacji cieni, które, jeżeli chodzi o kosmetyki Everyday Minerals, występują w formie sypkiej. Pierwszym pędzelkiem, o którym będę mówiła, <laughs> będzie pędzelek Everyday Eyeshadow Brush. Jest on typowym pędzelkiem. Czekajcie, o tak pokażę. Jest on typowym pędzelkiem do aplikacji cienia. Do aplikacji samej. Nie rozcierałabym nim cieni na powiekach, ponieważ nie uzyskamy efektu ładnego roztarcia. Tak jak na przykład chcemy odzyskać przy makijażu na przykład smoky eye. Tym pędzelkiem tego nie otrzymamy. Ten pędzelek jest fajny do nakładania na przykład cienia bazowego, który jest cieniem jasnym, który aplikujemy przed nałożeniem cienia tego, którego chcemy tam użyć, na przykład, no nie wiem, niebieskiego załóżmy. Więc ten fenomenalnie spisuje się do aplikacji cieni jasnych. Następnie mamy pędzelek Eye Kabuki Brush. Ja go używam do aplikacji również jasnych cieni na całą powiekę. Nie musimy tutaj, że tak powiem, bardzo uważać, czy nam się coś obsypie, czy nie, ponieważ on idealnie kontroluje aplikację cienia na powiekach. Następnym pędzelkiem jest pędzelek Angle Brow Brush. Stosujemy go, and liner jeszcze, o właśnie, stosujemy go na przykład do regulacji brwi na przykładzie, bądź do aplikacji eyelinera, który również Everyday Minerals ma w swojej ofercie. Jest on idealnie płaski, przez co bardzo fajnie, profesjonalnie można nałożyć cień. Chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli wybieracie pędzelki do nakładania przede wszystkim cieni, zwróćcie uwagę na taką rzecz, że pędzelek, ja wezmę tu może przykładowy ten pierwszy, pokażę Wam na dłoni. Pędzelek, który jest kupowany, jeżeli przyciśniecie mocniej do dłoni, nie powinien się nam rozchodzić we wszystkie strony. On powinien idealnie przylegać, czyli włosie trzyma się razem. Widzicie? Nie rozchodzą nam się włoski na wszystkie strony, bo to niestety będzie nam sugerowało, że niestety włosie i pędzelek nie za bardzo nadają się do aplikacji i nie będziecie na pewno zadowolony z niego. Też pamiętajmy, że wszystkie pędzle do makijażu należy raz przynajmniej na 2 tygodnie myć. Możemy je kąpać w szamponiu do włosów, niektórzy nawet aplikują odżywkę do włosów i suszymy je w sposób naturalny, czyli broń Boże nie używamy suszarki, ponieważ potem cuda niewidy się tworzą, jeżeli użyjemy taką suszareczkę, więc myjemy je i zostawiamy do samego wysuszenia. Dobrze, wracając do naszych pędzelków, następnym pędzelkiem jest pędzelek do Blending Eye Brush. Jest to taki pędzelek dosyć okrągły, z okrągłym końcem. On, jak będę go obracała, jest on okrągły wokół. Bardzo fajnie się nim aplikuje cienie i służy przede wszystkim do rozcierania, czyli jeżeli chcemy nałożyć jakiś cień, ja może Wam pokażę.
Na przykładzie nakładamy cień i rozcieramy zawsze w kierunku górnym. Rozcieramy o tak. Aż do zatracenia tej linii takiej, której no nie chcemy mieć. Chcemy, żeby ten makijaż oka był jak najbardziej roztarty i profesjonalny przede wszystkim, prawda? Dobrze, następnie mamy taki pędzelek. Jest on jednym z moich ulubionych pędzelków. Chwileczkę. Smudge Brush. Używam go do makijażu Smoky Eye. Jest on naprawdę fenomenalny, ponieważ zobaczcie same, włosie bardzo przylega, zobaczcie, do siebie. Nie ma możliwości rozsypania zbyt większej ilości kosmetyku na powiekę. Fajnie się nim rozsmarowuje, że tak powiem, rozsmarowuje różny cień. Szczególnie jest idealny do makijażu typu, tak jak powiedziałam, smoky eye przy linii. Bardzo dobry, bym powiedziała wręcz profesjonalny pędzelek. Dobrze, jeszcze mamy taki pędzelek, który jest pod pewnym kątem. Jest to Eye Blending Brush. Idealnie nadaje się do aplikacji również cienia. Ja go używam do aplikacji cienia ciemniejszego w kącikach zewnętrznych oka, ponieważ jest taki pod kątem, można powiedzieć, tak? Więc troszeczkę on bardziej dopasowuje się do kształtu oka, przez co łatwiej jest z aplikacją. Też również zapraszam do zajrzenia na stronę Everyday Mineral Cosmetics, ponieważ znajdziecie tam różne promocje na pędzle. Są fajne zestawy po promocyjnych cenach, więc naprawdę warto. I pamiętamy o myciu pędzelków, tak jak mówiłam wcześniej, bo to nam zagwarantuje, że będziemy ich używały na pewno o wiele, wiele dłużej.